Witam, jestem Boniek, a ze mną jest...
X-Maniek, witam wszystkich.
A to jest nasz serwer Sniper Elite. Będzie to takie luźne granie. Musimy się jakoś oderwać, cały czas u nas pada. Cały dzień byliśmy na dworze, tak teraz sobie pogramy.
Szumi las.
Kurde.
Obejmuję prowadzenie.
No bo dostałem.
O, biegnie.
Głównym przebiega.
Dostał.
To dobrze.
W oknie siedzi.
Ta? Którym?
No, na samej górze po prawej. Bo dostałem od niego.
O, widzę gnoja.
Kogoś się tam chowa, co nie?
No pokaż się. Ty, no nie ma gnoja. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Na lewym moście.
Aha, ja jestem tutaj obok ciebie, cioł.
Czekam na nich.
Tylko się jest. Ty no, gdzieś siedzi na tym lewym, ale no. Cały czas go widzę, cały czas gdzieś biega po tych mostach. Czy po tych oknach, co ja gadam.
Cio. Przyjocie. Boże, aż to...
Gdzie Wandzia? Skąd cię zdjęła?
Skąd mnie zdjęli? Zdjęli mnie całkowicie na prawo od głównego mostu. To tam jest?
Nie no, ja tu nie mogę, tutaj się nic nie dzieje.
Ty gdzie?
Gdzie Devon?
Ty! Jest na tym, na oknach na samej górze.
Wania dostała.
Może mi się uda przebiec. Dobra. A teraz jest na dole, na pierwszym piętrze.
Ale dostała.
Dobrze. A jeden jeszcze jest na górze.
A!
Alex, Alex.
Wania dostała. O kurde, wszyscy główny. Przebiega przez główny. Ale go zaraz dajemy.
Tak?
Czy byś na mecze nie?
Nie przybiegł niedaleko.
Patrz, jeszcze mnie zdjął. A to Devon. Ja. Przebiega przed główny.
Dostał ten.
Ale jeszcze jeden jest.
Widzę go, ja się na niego tu skampię.
To dobrze, to się kamp.
No jaki ten Alex jest łeb. Siedzi na oknach, kurde.
A ten Devon dalej jest?
Proszę? Na pierwszym piętrze siedzi.
Ha. No patrz, jeszcze mnie zdjął ten Devon, no kurde.
Ale on cię
Z głównego mnie zdjął.
Cię granatą walnął.
Nie, no w granata mi trafił, granatu, uważaj tam.
No i dostaję od tego Alex.
Co, dobiegłeś?
O, ale dostał jeden.
Alex dostał.
No, gdzie?
I to po jakich męczarniach. Gdzie rep?
Rebo też.
Gdzie ten rep siedzi? O właśnie go zdjął.
Reb dostał.
Coś pusto. Devon. Dzisiaj dobrze łapie bańki coś. Ty gdzie oni wszyscy są? Przez lewy przebiega... Dwóch tam jest. Kurde. Alex jest, przebiega przez główny most nasz. No GS, od razu im napiszę.
Na lewym są.
Właśnie biegnę tam.
I gościu ten wstawił sobie karabinek snajperski.
Dobra, Darko 22 go zdjął.
Ale dostał.
Zabić się
Na lewy biegnie. Dobrze. Bo jeszcze jeden będzie biegł, uważaj. On tam się kampi, tu po lewej jest.
Dzięki czego zabiłeś.
Ale dostał. Nie zdążył kucnąć, chłopie już dostał. Sobie tu pokampię na to.
Jestem na oknach. No i minę dostałem od Devona.
Jasne. Nie no, miny można. Pisze mi, że lagi mam.
Na pewno? Ja. Zaraz Maćko wchodzi.
Zaraz przyjdzie?
Słyszysz? Tak.
To dobrze.
A więc co? Będzie gdzieś tak za 2 minuty. Znaczy sorry, za minutę.
Zobaczymy spokojnie, jeszcze sobie pogramy. Tutaj nie patrzyłem na stoper. Kurde.
Ale mi teraz idzie.
Jest na tych gruzach teraz u nas. Ten. Ale tam bardziej na głównym. Rep.